Dzień Wszystkich Świętych jest już za nami. Jak co roku na wałbrzyskie nekropolie przybyło bardzo dużo osób, zarówno z miasta, jak i tych przyjezdnych. Jeszcze na kilka dni przed świętem władze miasta wspólnie z instytucjami przygotowywały się do zagwarantowania bezpieczeństwa osobom korzystającym z cmentarzy. Między innymi ulica Przemysłowa została zamknięta dla ruchu samochodowego i mogły tam dojechać jedynie autobusy oraz taksówki. Policja i Straż Miejska miała patrolować zarówno tereny przycmentarne, jak i same cmentarze. Tak było aż do godzin popołudniowych, kiedy jednak nastał zmrok, jedynie światła zniczy oświetlały cmentarze. Ulice były skąpane w mroku i nigdzie nie było widać ani jednej umundurowanej postaci. Mimo wszystko tylko podczas tych kilku dni w roku polskie cmentarze wyglądają tak odświętnie i kolorowo. Szczególnie widoczne efekty są późną porą, kiedy migają światła tysięcy zniczy zapalonych przez bliskich na cmentarzach.